Ostatnio nagrywałem Wam filmik o tym, jak to zawyżamy, jak to młodzi gniewni zawyżają cenę produktów lub usług po to, żeby zarobić szybko hajs, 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 hajs. Dzisiaj Wam powiem, zainspirowany słowami pani Kasi, która mnie obserwuje na mediach społecznościowych, co się dzieje, kiedy zaniżamy cenę produktu lub usługi. Ja mam na to nazwę, to się nazywa spuszczaniem gaci. Spuszczamy gacie czasami do łydek, do kolan, czasami do kostek, a czasami nawet zdejmujemy gacie. Ale weźmy to na przykładzie. Weźmy kosmetyczkę, która ma, kurwa, talent jak nic. No zajebistą robotę robi, ale ma niską cenę tej swojej roboty. Oczywiście jest zarobiona od 6 rano do 20. Chuj, zero czasu dla siebie. Ale co się dzieje? Dzieje się to, i na co kosmetyczka nie zwraca uwagi. Nie zwraca na to uwagi, że jeżeli by podwyższyła cenę swojej usługi, zarobiłaby tyle samo, jeśli nie więcej, przy mniejszym nakładzie pracy, najmniejszym nakładzie czasu. Miałaby po prostu, kurwa, czas, żeby odpocząć. Konsekwencją zaniżania ceny dobrego, jakościowego produktu lub usługi jest to, że trafiamy, mówiąc językiem naszego rządu, na najgorszy sort klientów. Dlaczego? Bo to są ci, którzy najmniej płacą, a najwięcej marudzą. To jest czysta statystyka. Nie wolno tak robić. Znaczy wolno, wolność Tomku w swoim domku. Tylko ja w tym wszystkim widzę potrzebę równowagi. Nie zaniżajmy ceny produktu lub usługi, skoro ona jest wartościowa. Nie zawyżajmy, skoro nie jest wartościowa. To wszystko powoduje nam, że my zaczynamy się rozwijać. Mamy czas na rozwój firmy, ale mamy czas na to, żeby pracować też w firmie. Więc uczciwość wobec klientów to jest jedna rzecz, ale uczciwość wobec siebie to jest druga rzecz. Bo jeżeli zaniżasz cenę swojego produktu lub usługi, to trochę tak jakbyś się sam, sama wyzyskiwała. Nie ilość klientów w tym wypadku ma znaczenie, ale ich jakość.